Lili. <laughs> Dobry psiak. Cześć, ja jestem BezBet, a to jest odcinek jak robić triki z balisongiem. Ym, I ogólnie kiedyś miałem taki nóż, już pokazywałem go. Yy, ten balisong nie ma ostrza, co prawda, jak widać mogę ciąć sobie nogę do woli jedną stroną, drugą, dźgać, nic. I dlatego mm, z tego noża przechodzę na coś porządniejszego, na ten nóż. Na razie otwórzmy go tak powoli, żeby nic nie zdradzać. Dobra. Jak widać, ten już ma ostrze i ma takie... Czekajcie. No, fokus um, w moim telefonie się nie zmienił. Ma takie, no, no widać po prostu, że jest ostre. Ma takie srebrne tutaj na, na rogu, co nie? I tak. Ja już kilka trików umiem z tym. Yy, no co jest z tą rączką? Nieważne. Yy, I spróbuję z tego triki, które nauczyłem się na tym, zrobić na tym yy, czarnym nożu. Zobaczymy, czy się potnę, czy się nie potnę. Jak się potnę, wrzucę na YouTube'a. Jak się nie potnę, też wrzucę na YouTube'a. Nieważne, no. Więc tak, pierwszy trik to jest chyba najłatwiejszy. Yy, to jest yy, zwykłe otwarcie, takie szybkie. Takie coś. Ja spróbuję teraz z daleka. Takie coś. Yy, dalej mamy quick draw, czyli takie od razu otwarcie, od razu zamknięcie. Można tak robić do woli. Yy, dalej, co my mamy dalej? Yy, dalej jest taki basic, basic draw, czy coś takiego. To się robi tak bokiem. Yy, spy opener. No. Dobra. Ciężko mi się robi jedną ręką to, drugą ręką to. I ostatni trik, yy, basic twirl to chyba się nazywało. I ostatni to jest jeszcze coś takiego, no ale tu łapię za ostrze, widać. No może nie jest to ostra strona, bo ostra strona jest tu, gdzie jest to zielone <clears throat> i gdzie jest ten, ten taki ząbek tutaj yy, przy końcu. Więc no, dobra. Spróbujmy tym. Trochę się cykam, tak szczerze, ale opanowałem już do perfekcji, powiedzmy, na tamtym, więc na tym nie powinno być zbędnych problemów. Więc uwaga. No, okej, dobra, no fajnie. Umiem faktycznie. Spróbuj, spróbuję coś, hmm, coś połączyć, nie wiem, jakieś takie...
Tak jakby razem triki. No, piesek sobie idzie chyba do okna. Jak będziesz czekać, to przepraszam. <laughs> Małpkę zostawiła. O! Lili, nie patrz. Witam po krótkim cięciu. E, nieważne. E, pies zaczął tak trochę warczeć, więc no. E, siedzi tam z powrotem. E, tak sobie też pomyślałem, żeby nie robić od razu sztuczek, tylko tak wszystko po- Dobra, niech sobie szczeka. Tak wszystko po kolei, co nie? Czyli najprostsze. E, quick draw. Z tym trikiem trzeba trochę uważać, bo teraz bym złapał za tą rączkę i zrobiłbym quick draw. No widzieliście, miałem ostrze mam po tej stronie, czyli mógłbym się pociąć, ale wystarczy tylko dobrze trzymać i się nie potnie, nie potniesz. Także no. Y, quick draw za sobą. Y, ta ósemeczka taka. Niektóre triki fajnie się robi, jak się robi szybko, a niektóre się fajnie robi, jak się robi wolno. I ten trik należy do fifty fifty. Według mnie fajnie się go robi szybko, fajnie się go robi wolno. Yy, Spy Opener. Już myślałem, że bym <laughs> sobie przywalił, nie? Na szczęście, jak mówię, do perfekcji w miarę mam to opanowane. Co tam jeszcze było? A, jeszcze było to właśnie. Jakieś teraz próbuję połączenia. To już było za dużo. Tak powiedzmy, że w miarę opanowałem balisongi. Yy, fajnie się robi triki naprawdę. Jeżeli, mm, jeżeli chcielibyście sobie porobić takie triki, to naprawdę polecam wam zacząć od takiego, bo nie wiadomo co, kiedy, gdzie i jak się może stać. Yy, bo jak się robi triki, to trzeba pamiętać zawsze o tym, że na przykład przy pierwszym, co nie, że by trzymać za bezpieczną rączkę, żeby jak, rob-, jak robisz tak, jak rikoszetujesz, żeby ci się nie odbiło w palce ostrą stroną, yy, i potem jak robisz to znowu, <clears throat> żeby tą ostrą stroną nie zrikoszetować sobie tutaj, nie, tylko najpierw odwrócić go i dopiero potem. To trzeba pamiętać, naprawdę. Jeżeli chcecie, to B H P przede wszystkim, nóż treningowy na początku. No, taki fajny filmik. A dopiero potem taki już możecie kupić z ostrzem, nie? Albo taki typowy no- motylkowy z C S A możecie też zakupić. Hehe. No, fajny problem generalnie jeszcze. No, motylki trzeba też właśnie pod tym względem uważać, że one się wyginają trochę. Ale to nie, nie, nie jest taki aż problem. Tylko no widać, jak się rusza. Śrubki są słabo dokręcone. Dobra, nieważne. No co? Laczek na do widzenia i elo.